You and I till the end, don't need to pretend. Again and again, we'll stick together. Everything is alright with you by my side. We won't say goodbye, we'll stick together. I can pick you up when you're heading down. When it all just sucks, I'll be your Charlie Brown. You can make me laugh when I wanna cry. In a world gone mad, we're on an all-time high. And it wouldn't be the same without you. We have yet so many stupid things to do. You're the only thing I'm holding on to. Anywhere and anything, I'll be there. You and I till the end, don't need to pretend. Again and again.
Witam Was, kochani, w kolejnym foodbooku.
To się wytnie.
Dobra, ale z przyzwyczajenia powiedziałam, witam Was, kochani, w kolejnym foodbooku na naszym kanale. Dobra, cięcie jeszcze raz. Witam Was, kochani, w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z takim bardzo luźnym vlogiem. Janek w ogóle znowu stoi za kamerą, dlatego pierwsza część filmu, pierwsza połowa będzie taka bardziej ze mną i w ogóle, uwaga, będziemy robić sernik Oreo. Tak sobie w ogóle już od kilku dni myślałam, że zjadłabym właśnie sernik z ciasteczkami Oreo i dzisiaj nadarzyła się po prostu rewelacyjna okazja, bo mamy 6. rocznicę związku, wyobraźcie sobie. Stwierdziliśmy, że skoro mamy rocznicę, to przy okazji nagramy ten sernik, żeby było do takiego luźnego vloga, takiego vloga z nami. Oprócz tego zamówiliśmy sobie jeszcze pizzuszkę, napijemy się winka i w ogóle to będzie taka mega, mega po naszemu rocznica, <laughs> także spędźcie ten kawałek z nami. A co jest jeszcze fajne w tym serniku, ja go nigdy nie robiłam, dlatego jak nie wyjdzie, to przynajmniej pośmiejemy się razem. W ogóle jeszcze słuchajcie, jaki hit. Jestem w sukience w kuchni, będę robić sernik, ale stwierdziłam, że skoro jest taka okazja, no to wypada raz wyskoczyć z dresów. A i patrzcie, ale klapeczki moje musiały zostać. Sukienka i klapki. Także zaczniemy właśnie od robienia tego sernika. I tak zostawię proporcje w komentarzu, bo naprawdę przysięgam Wam, że ja to robię pierwszy raz i robię wszystko na oko. I bardzo długo się też zastanawiałam, jaką wersję sernika zrobić, czy na biszkopcie. Wiem, że chyba nikt normalny nie je sernika na biszkopcie, ale my uwielbiamy właśnie taki, bo często robię taki właśnie w wersji fit, na tym moim drugim kanale są przepisy. I dzisiaj stwierdziliśmy razem, że też zrobię taki na biszkopcie, także zapraszam Was do kuchni. No więc tak. Zaczniemy, tak jak zawsze w foodbookach, od tego, że ubijemy białko na sztywno i tutaj będą mi potrzebne dwa białka jaja, jedno żółtko. Do tego dodam mąkę, erytrytol i troszeczkę mleka, myślę, że tak 3, maksymalnie 4 łyżki starczą. To sobie ładnie wszystko wymieszam, wyleję do takiej formy okrągłej i dam do piekarnika na około 20 minut w 200 stopniach mniej więcej, ale najlepiej sprawdzać, kiedy biszkopt będzie gotowy. Ja się domyślam, że nikt normalny nie robi chyba sernika na biszkopcie, nie Janek? Tylko my.
No.
Ja się nie znam na sernikach.
No ja też się nie znam tak na wypiekach, ja umiem tylko w wersjach fit coś tam robić, ale właśnie dlatego stwierdziłam, że dzisiaj chcę zrobić sernik oreo na tą okazję. Zapomniałam wspomnieć, że ten film będzie dzielił się na takie dwie części. Pierwsza to właśnie to będzie ta część ze mną, taka część bardziej w kuchni, z sernikiem, taki luźny vlog. I druga część będzie całkowicie Janka, dlatego tym razem w końcu w tym filmie Janek też będzie, nie będzie tylko, że jest biednym operatorem kamery, którego niestety nie widać, także w tym vlogu na pewno w drugiej części on się Wam pokaże. A my zaczynamy robić serniczek. Uwaga, teraz sprawdzenie, czy białko jest ubite.
Nad głowę. O!
<laughs> Ubite, dobra. Nie skapło.
Test zaliczony.
Ja sobie wezmę jeszcze wagę, bo żeby dokładnie odmierzyć, bo ten biszkopt zawsze, zawsze, zawsze mi wychodzi. Są właśnie dwa białka ubite, jedno żółtko.
Boże, Martyna i dwie lewe ręce, ja zawsze coś muszę czekać.
Do tego 25 gramów mąki. U mnie najzwyklejsza pszenna. Zawsze jej używam, nawet w tych fit przepisach na fit kuchni. Waga 25. No, 27, pasuje. Oprócz tego dodaję troszeczkę mleka, żeby ten biszkopt był taki fajny w środku, ale na oko to tu, a nie mogę dać za dużo, bo mamy resztkę, a trzeba w tym jeszcze rozpuścić czekoladę. I oczywiście erytrytol. Mimo że to nie jest fit kuchnia, to i tak jakoś zawsze zamieniam cukier na erytrytol, bo tutaj i tak już będzie jego wystarczająco dużo przez dodanie ciasteczek Oreo oraz przez zrobienie polewy z najlepszej milki ever.
Alinka?
Tak?
A co tutaj się wydarzyło z tą milką?
Aha, no właśnie, o, patrz, poleciał kawałek. No właśnie tak nie wiem, jakoś wczoraj kupiłam.
Taką otwartą kupiłaś już? Ostatnia sztuka była?
Nie.
Powystawowa?
Wczoraj kupiłam i jakaś taka otwarta. Ale patrz na to.
No, tutaj też znikło.
Musiałam przetestować, czy nie są zatrute, żeby Jankowi ich nie dać, wiecie, to z miłości.
Niesamowite zjawiska w tym domu następują.
Erytrytolu zawsze sypię po prostu na oko i jakby ktoś mnie zapytał, ile go daję, to no nie wiem. No i całą tą masę ogólnie sobie mieszam.
Jak ją wymieszam?
To przełożę ją właśnie do tej foremki i do foremki stwierdziłam, że na dół dam papier do pieczenia, żeby później łatwiej mi to odeszło. Ja w ogóle nigdy nie piekę nic w takiej foremce, wszystko robię w takich jednoporcjowych szklanych pojemniczkach, co zresztą mogliście zauważyć na Fit Kuchni. Tego tym razem robię takiego. I jeszcze nie wiem, co to wyjdzie, ale jak nie wyjdzie, to przynajmniej pośmiejemy się razem. Mam nadzieję, że wyjdzie, bo to tak z miłości dla Janka robię też. Masa na biszkopt jest już wymieszana, ma ona wyglądać tak. Nie wiem, czy Janusz tutaj będziesz robił jakiegoś tego. Taka puchata, tradycyjna masa. I tutaj już mam foremkę gotową i wylewam. Stężała czy tężała?
No, to przypomnę. Tutaj już mam rozprowadzoną masę, czyli ten biszkopt. Wkładam go do piekarnika na około 20 minut w 200 stopniach. U mnie jest to zawsze termoobieg. I tak bym chciała powiedzieć, że ten sernik jest trochę na ciepło, trochę na zimno, no bo właśnie biszkopt jest pieczony. Natomiast masa, która będzie tutaj zrobiona właśnie z twarogu, ze skyru, ciasteczek oreo i tak dalej, będzie na zimno, bo będzie ona po prostu leżała w lodówce, aby stężeć. Także ja idę do piekarnika. Ej, w ogóle słuchajcie, piekarnik zawsze stoi tutaj, ale jest teraz w całkiem innym miejscu tego mieszkania, bo zobaczcie, jakby tutaj jeszcze stał tak piekarnik, to bym tutaj tyle miała miejsca, żeby gotować i by było beznadzieja, także dobra, idę tam. Ale dobra, słuchajcie, wiecie co jest ta piosenka? Ja dałem ci kamień z wielkim love, to ja zawsze śpiewam i że Janek mi dał ścianę z napisem love. <laughs> Ale fajnie, przynajmniej to jakoś wygląda. Jak się zaświeci, to wygląda tak ładnie, tak klimatycznie. <laughs> Januszkin tutaj się ubiera. Właśnie idzie po pizzuszkę.
Idę po nasz romantyczny obiad.
No dokładnie, rocznicowy obiad, pizzuszka zamówiona, także...
To idę.
Pęciu? Zobacz, kto tu przyszedł? Ja cię!
Cześć, Pyusia. Ty Halinka.
Co? Gdzie?
Awarię prądu mają. Dobra, żartowałem.
<laughs> Nie każdy bohater nosi pelerynę.
Dwie hawajskie na wynos. Wziąłem.
No, Janek ogólnie nienawidzi hawajskiej. Biszkopcik już jest upieczony, także teraz i tak muszę go zostawić na jakieś 15 minut do wystygnięcia. Z tego względu, że ta masa sernikowa będzie na zimno, więc jakbym ją wylała na taki gorący, to i tak bym musiała poczekać z włożeniem do lodówki. <laughs> Także teraz odstawiam ten biszkopt i akurat jest to idealny moment, bo zjemy sobie pizzuszkę. Ja powinnam takie zdjęcie mi powinieneś zrobić teraz.
Ale się najadam tą pizzą.
Mamy biszkopcik, który jest już przestudzony. Także teraz zabieramy się za robienie masy sernikowej i tutaj będzie nam potrzebny pierwszy krok, czyli rozpuszczenie żelatyny. Ja już nauczyłam się takiego innego patentu na żelatynę. Najpierw ją daję do jakiegoś naczynia, zalewam jej pięciokrotnością, taką chłodną wodą, odstawiam na jakieś 5 minut, 10, ona po prostu ma cała napęcznieć. Następnie wyjmuję ją z takiego naczynia, daję do garnka i podgrzewam na takim wolnym ogniu i wtedy ta żelatyna jest po prostu perfekcyjnie rozpuszczona, także polecam Wam również taki sposób. Takie 15 gramów żelatyny, 20?
Nikt tego nie wie. No dobra, niech będzie dam 15. Najwyżej mi nie stężeje. Tutaj mam już wagę przygotowaną jubilerską, czyli taką co do grama. Bardzo mi takiej brakowało, akurat w Action jak byłam, to spotkałam i od razu kupiłam. 15 czy 20, Janko? Zadecyduj, ile żelatyny.
20. Jak się bawić, to się bawić.
20? A jak tam za bardzo stężeje?
No to będziemy rzucać najwyżej w przechodniów.
Dobra, namówiłeś mnie, Janko. Może tak po środku się spotkamy i dam 18.
Świetnie.
Pasito, no to teraz 18 razy 5 to jest 50 plus 40, 90 gramów wody, tak? Tutaj muszę sobie starować i lecimy 90 gramów. Kurczę, za dużo trochę. Nie wiem, czy to coś zmieni, ale lekko odleję. I? No, dobra, jest okej. Także teraz taką żelatynę mieszam bardzo dokładnie i odstawiam, tak jak wcześniej mówiłam, na kilka minut, aby ona cała napęczniała. A few moments later.
A few moments later.
A w tym momencie zaczynam robić masę sernikową. I ogólnie robiłabym wszystko na oko, ale już sobie przygotowałam właśnie wagę z tego względu, żeby Wam dać się, ile dokładnie czego u mnie wyszło. Tutaj mam przyszykowany twaróg, u mnie jest to zawsze twaróg sernikowy, co powtarzam też na Fit Kuchni, że ja nie cierpię mielić twarogu i nawet nie mam do tego zbyt dobrego sprzętu, dlatego kupuję zawsze taki już gotowy, sernikowy. Mam przyszykowane dwa skyry, dodałabym dwa naturalne, no ale Janek zapomniał wczoraj sprawdzić, że nie mamy naturalnego, tylko waniliowe, więc dodam jeden taki, jeden taki. Teraz będę mieszać ze sobą twaróg sernikowy, skyr, później dodam jeszcze erytrytol, wszystko dokładnie wymieszam. Poczekam w tym czasie jeszcze, aż żelatyna napęcznieje. Jak ona napęcznieje, to ją sobie podgrzeję w garnuszku, dodam właśnie do tej masy i na sam koniec dodam pokruszone ciasteczka. Właśnie bardzo długo miałam rozkminę, czy zrobić taki zwykły sernik i tylko pokruszyć ciasteczkami, czy może spód zrobić z tych czarnych ciasteczek, a tą białą część dać do masy. Po prostu rozkminę miałam długą, ale stwierdziłam, że ciasteczka takie rozdrobnione dam do środka i będzie pysznie. I przyszykowałam sobie blender, żeby je w sumie zblendować, ale szkoda mi brudzić naczynia, zrobię to po prostu młotkiem w jakiejś reklamówce. Więc w sumie ten skyr nawet nie był mi potrzebny, bo wykorzystałam jeden, ten naturalny. O, patrzcie, jak fajnie mi już żelatyna tężeje. I taką żelatynę zaraz po prostu przekładam do garnuszka i podgrzewam. Przyszykowałam już sobie woreczek na to, żeby właśnie włożyć tutaj ciasteczka, rozdrobić je za pomocą połowy młotka.
Tłuczka.
Tłuczka, o, no właśnie. Nie wiem też, ile tych ciasteczek tak naprawdę użyć, bo ja tu robię wszystko na oko. O, nie dodałam erytrytolu do masy, ale bym miała. Nie dodaję tutaj erytrytolu, nie wiadomo ile. No bo wiadomo, dodam tutaj ciasteczka, które są bardzo słodkie, więc gdzieś tam uważajcie właśnie z dodaniem słodzika, czy tam cukru, zależy jaką wersję będziecie robić.
Halinka? Czy ty zażywałaś jakieś środki nieodpowiednie dzisiaj?
Nie, ale nie wiem, mam jakiś taki super humor. Teraz mi się śmiać cały czas chce.
A jeszcze dzisiaj wina nie piła, to co to później się będzie działo?
Zaczynam. Tuc. Oczywiście Martyna, jak się do czegoś zabiera, to musi wszędzie być.
Opowiedz historię tego przyrządu.
Nie ma.
A tymczasem rozpuścimy żelatynkę. Bierzemy sobie garnuszek, dajemy na gaz. Na taki średni ogień, bliżej mniejszego.
Albo na średnią moc. Ja wiem, że ja zawsze mówię ogień, mimo że mamy płytę. No i będzie gitarka. No i żelatynka nam się tutaj powoli rozpuszcza. Dobra, już ta masa sernikowa powiedzmy, że prawie jest gotowa, także teraz dorzucam ciasteczka i wedle uznania zaraz ich dorobię więcej, jeśli będzie taka potrzeba, a jeśli nie, to już tą masę wyleję do foremki. Szybko rozpuszczę też czekoladę z kilkoma łyżkami mleka, poleję całość i wsadzam do lodówki. Za kilka godzin będzie gotowe. Tutaj już przeszykowałam sobie garnuszek oraz miskę do rozpuszczenia czekolady. Będę ją rozpuszczać w kąpieli wodnej. I też nie wiem, ile tej czekolady, tak na oko.
Trochę zjadłam też jej, więc...
Zawsze dodaję do rozpuszczania czekolady mleko, z tego względu, że ta czekolada wtedy jak zastyga, to jest taka miękka, można <laughs> powiedzieć, łatwo się kroi, nie jest taka zastygnięta. No i sobie czekam. Sernik Oreo już jest prawie gotowy, także teraz wsadzam go do lodówki na kilka godzin, aby masa stężała i zobaczymy, czy coś z tego wyszło.
I've never been so loud before. Just trying to make you understand my eyes and hands, but you don't even hear
Niestety dzisiejszego wyścigu nie ukończyłem. Odpadło mi koło. Hełka! Dlaczego nie dokręciłaś kół przed wyścigiem?
<laughs> Ja czekaj.
No teraz już za późno. Koło odpadło.
You won't be mad. Just say you want me. Say you want me bad. Do you know what I see?
Powiedz nam, jak to jest być 6 lat z Jankiem? 3 słowa, jakie pierwsze przychodzą ci na myśl.
Super ekstra. <laughs> Wypikasz to.
Pięknie. Hełka, weź zarapuj.
Wake up to the money, turn me right on. Right on. You look like you got dressed with no lights on. No lights on. I Superman that spin like a cyclone.
Dobra, minęły 2 godziny, nawet niecałe, ale już po prostu mamy taką ochotę na ten sernik, że stwierdziliśmy, <laughs> że już dłużej nie czekamy. Wyciągamy go i zobaczymy po prostu, czy chociaż trochę stężał, bo jak chociaż trochę stężeje, to już będzie można na luzie zjeść, także sprawdzamy. No polewa na pewno nie stężała, bo za krótki czas. Ale to nic, polewa taka może być. Zaraz zobaczymy.
Oh, say you want me back.
Ja wiem, że krótko, ja wiem, że najlepiej to by było trzymać taki sernik znacznie dłużej, ale my już tak mamy ochotę go zjeść.
I see myself across. Do you know what I feel? Do you know what I feel? I'm sick of all your lies.
Jak widać, gdybym potrzymała go dłużej, jeszcze tak z 2 godziny, to na pewno o wiele lepiej by było, bo by ta polewa stężała. Ale my już stwierdziliśmy, tak jak mówiłam przed sekundą, że chcemy zjeść, dlatego już wyciągnęłam. Jeśli wy macie <laughs> taką opcję, to potrzymajcie dłużej w tej lodówce, a najlepiej na całą noc, bo wtedy zawsze wszystko idealnie stężeje. Ja za momencik już go pokroję, zjemy sobie z Januszkiem. I tymczasem żegnam się z wami. Moja część vloga, bardzo luźnego vloga dobiegła końca, także teraz zostawiam was z Januszkiem, z jego częścią vloga. I oczywiście jeszcze póki jestem, chciałabym wam bardzo podziękować za wszystkie łapki, wszystkie subskrypcje. Na tą chwilę, kiedy to nagrywamy, jest was tutaj 890 osób i w tym <laughs> momencie są dopiero 2 filmy, także naprawdę jest mega i dziękujemy bardzo, jest nam bardzo miło i ja się z wami żegnam, także pa!
I know you want it to be easy, so let your guard down. And I said, see it in your mind, trust that.
I'm standing outside the waiting.
I was standing outside waiting, waiting for you. You were always taking time, baby, playing it through. I was calling out your name, with my eyes on the wall. You were running like a ghost from me. You were running from it all. You got me waiting, I'm on fire. You got me waiting, my desire. Keep on moving to the covers now, to the end of the ocean. Keep on moving to the covers now, to the end of the ocean. You've been playing my mind lately, turn it around. Once I thought you were mine, baby. We're safe and sound. You got me waiting, I'm on fire. You got me waiting, my
Siema! <laughs> Nie, tak nie zaczniemy. Dziwnie by to wyglądało. A, najwyżej przyjdę jeszcze raz. Dobra. Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj pierwszy... Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie vlog i będzie to mój pierwszy vlog osobisty. Jak padł pomysł na wspólny kanał, zadeklarowałem się i obiecałem Halince, że od czasu do czasu nagram też tutaj swojego vloga, żeby było jakieś urozmaicenie. I tak właśnie w takich okolicznościach dzisiaj tutaj jesteśmy. Dzisiaj rano wstałem, stwierdziłem, że to jest ten dzień, że to jest dobry dzień na to, żeby tego vloga nagrać. Wczoraj nagrywaliśmy sushi, więc stało się to zdecydowanie szybciej niż zakładałem, ale tak mi się spodobało, że stwierdziłem, że to jest dobry czas. <laughs> A teraz przejdźmy do sedna. Jak miesiąc temu padł pomysł na wspólny kanał na YouTubie, jednoznacznie stwierdziliśmy, że jak się za to bierzemy, to trzeba byłoby to zrobić porządnie, czyli od samego początku zainwestować w przyzwoity sprzęt, nauczyć się filmować, montować, robić jakieś fajne, efektowne przejścia, żeby to się na pewno milej oglądało. Do tej pory nagrywałem jedynie w domu jakieś słoiki, jakiś ketchup, <laughs> coś tam z lodówki, co wyciągnąłem. I dlatego właśnie dzisiaj Pierwszy raz wyszedłem z kamerą w teren. Przeszedłem się po okolicy w moim mieście i starałem się ponagrywać jakieś fajne ujęcia vlogowe, nie tylko vlogowe, jak się przemieszczamy gdzieś z jednego miejsca w drugie, jakieś fajne przejścia kamerą tu i tam. Pamiętajcie, że to jest mój pierwszy filmik, więc tutaj niedociągnięcia mogą być jeszcze bardzo duże i filmowe, i montażowe, także bądźcie wyrozumiali. Mam nadzieję, że za pół roku, jak będę miał okazję nagrać podobny filmik, to będzie już zdecydowanie lepiej, ale no trzeba się uczyć i trzeba próbować, najważniejsze, więc zapraszam na krótki pokaz z Głogowa tego, co udało mi się dzisiaj nagrać po raz pierwszy.
You can call me stupid. Yes, you can call me sheep. You can say I'm lazy. You can say I'm weak. You think that using her will get to me. And if you're right, then you're in trouble deep. 'Cause I won't break, no, I know I won't wait. You're in trouble deep. But when it comes to her, you better keep it sealed. Don't you dare say a single word.
Mam nadzieję, że to, co zobaczyliście, da się oglądać i może coś ze mnie będzie, <laughs> jeszcze nie wiem. A ja już się cały trzęsę, także uciekam do domu na gorącą herbatę. Więc jeżeli wam się podobało, jak na pierwszy raz doceniacie moje starania vlogowe i montażowe, to like, sub, dzwonek, wiecie jak to działa. Być może jeszcze coś tam kiedyś nagramy. W ogóle tak dziwnie się zabrałem za te vlogi, bo zamiast zacząć od czegoś, na czym troszeczkę więcej się znam, to zacząłem o czymś, o czym jeszcze praktycznie nie mam żadnego pojęcia poza teorią z YouTube'a. No co zrobię, także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w następnym, hej! Dobra, jeszcze muszę wrócić po sprzęt.